Rodowód, o którym pisze święty Mateusz, rodowód Pana Jezusa, i wymieniane są pokolenia od Abrahama. Pochodzenie jest Jezusa wykazywane po to, aby Żydzi mieli jasność, że ten, który jest Jezusem Chrystusem, pochodzi z rodu Abrahama. W Ewangelii Łukaszowej Łukasz schodzi głębi do Adama aż. Rodowód, który sięga do pierwszego człowieka, pokazując tego, że Jezus jest Mesjaszem i Jezus jest człowiekiem. Dla nas ta Ewangelia nie jest taka, myślę, że bardzo znacząca w taki sam sposób, jak to było znaczące dla starożytnych, dlatego że my rzadko kiedy myślimy w taki sposób o naszych przodkach. Mamy może drzewo genealogiczne, no to ktoś dociera do prababci, pradziadków, może prapra, może pra, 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 ale już dalej gdzieś tam nie sięgamy. Zostało nam gdzieś to, no nie jest dla nas aż tak ważne, chociaż pojawia się w nas w takim myśleniu urzędowym, gdzie podajemy nazwisko panieńskie matki. Gdzie kobieta, która jest zamężna i zmieniła nazwisko, wzięła je po mężu, pisze, jaka ona jest z domu, jakie ma nazwisko rodowe. Tak? Jak podajemy nazwiska, imiona i dane rodziców, to też podajemy przy mamie, podajemy z domu i podajemy jej nazwisko rodowe. Ale to jest koniec jakby, tak? My nie mamy takiego myślenia w głąb. No może czasami, jak gdzieś jeszcze na wsiach tak się zdarza najczęściej, jak jest jakieś dziecko nieznane albo na wakacje przyjedzie w odwiedziny do babci czy omy, no to będzie się go pytało, a od kogo ty jesteś, tak? No i ono powie od tego i od tego. A, no to wszystko jasne, prawda? No i tyle. Nie mamy za dużego myślenia takiego historycznego, żebyśmy każdy musiał dowodzić, z ilu tam jest pokoleń. Raczej tak nie jest. Rzadko kiedy się zdarza, że ktoś jest w stanie, czy ma taką pasję w tym, żeby tak wejść w głąb swojego drzewa genealogicznego i prześledzić i je po prostu sobie tak jakby uświadomić i zobaczyć, ale jest to coś jednak wyjątkowego i rzadkiego.
W starożytności było na odwrót. Dowodzono to, od kogo się jest. Międzypokoleniowo. Bardzo by ważne to, z jakiego ty jesteś plemienia, szczepu, jakiego ty jesteś pochodzenia. Było to silnie związane z tożsamością. Więc w Ewangelii Mateuszowej, te bezpośrednim przygotowaniu do Bożego Narodzenia, słuchamy tej Ewangelii z tymi imionami i danymi przodków Pana Jezusa z dwóch powodów. Pierwszy powód, ten co już wspomniałem, że Jezus jest z rodu Abrahama. Że u początku Jezusa jest ojciec, czy protoplasta Żydów, jest ten, który wyszedł do Uru Chaldejskiego, który w gościnę gościł Boga samego, tych trzech młodzieńców, ten, który jest ojcem narodu i który jest uznawany za pierwszego, który uwierzył w Boga jedynego. Co jest fenomenem, bo wszędzie jest politeizm, a Abraham jest ten, który mówi, Bóg jest jeden. I dla Żydów to jest ważne. I druga rzecz, dla chrześcijan, to, że Jezus jest Bogiem i człowiekiem. To przecież w tamtym pierwszym, drugim wieku nie jest jeszcze takie jasne. Niektórzy cały czas mówią, że Jezus to ten, co był przez chwilę Bóg, który stał się na chwilę człowiekiem i później przestał być człowiekiem. To ten, który przyjął postać boską i ją zostawił, jakby przestał być Bogiem. To jeszcze jest przed Niceą, przed Chalcedonem. To jest przedsoborowa, jakby tekst jest przedsoborowy. I zobaczcie, w tym znaczeniu dowodzi Mateusz, że Jezus jest człowiekiem. Że ten, którego wyznajemy jako Pana, jako Mesjasza, jest naprawdę człowiekiem. To nie anioł zszedł na ziemię, tylko Bóg przyjął ciało. Bóg stał się człowiekiem, wszedł w historię. A jak wejść w historię? Wchodzi w ród, wchodzi w pokoleniowy przekaz. I Jezus też to zrobił. I zobaczcie, w tym znaczeniu ani jedno, ani drugie nam dzisiaj jest niepotrzebne. Nam to dzisiaj znaczenie, ono już nie rezonuje w nas w taki sam sposób. Bo my raczej z tym nie mamy problemu. My jesteśmy dalej.
Co jest dla nas, myślę, że może być ważne, czy chciałbym wypuklić i pokazać jako problem, w tym znaczeniu nie problematyczne, ale to, co jest przed naszymi oczyma. Mówimy o świętości. W tym tygodniu mówimy o świętości nas ludzi. Jak jesteśmy wezwani do świętości. I to jest niezwykła rzecz. O dwóch chcę powiedzieć. Pierwsza rzecz jest taka. Kiedy spotykamy się z Bogiem, kiedy Pan Bóg obdarza mnie łaską, to ta łaska przemienia mnie teraz, przemienia moją przyszłość i uwaga, przemienia moją przeszłość. Pan Bóg, dając swoje błogosławieństwo, swoją obecność, prostuje moją przyszłość i przeszłość. Nasza modlitwa jest więc nieograniczona czasem. Łaska nie jest ograniczona czasem. Boże błogosławieństwo nie jest związane z materialnością i nie jest tylko, że dzisiaj się pomodlę, to mi dzisiaj Pan błogosławi i w przyszłym nowym roku 2026. Nie. Kiedy spotykamy się z Bogiem, to łaska rezonuje w nas jak na tafli wody rzucimy kamień, to ta fala idzie w każdą stronę. Czyli zobaczcie, kiedy spotykam się z Bogiem dzisiaj, ta łaska dociera do moich korzeni jeszcze wcześniej. Do mojego dzisiaj, do mojego jutra i mojej przyszłości. Tak działa łaska. Kiedy śledzimy historię świętych, to widzimy, że spotkanie z Chrystusa przemieniło ich przyszłość, zmienili swoje postępowanie. I to, co było w przeszłości, staje się w innym świetle. Ono znajduje swoje miejsce, znajduje jakieś uzasadnienie i nawet jakiś sens. Czyli zaczyna nie być jakąś wadą, czy takim czymś nie do pokonania. Staje się przeszłością, ale taką, która jest przez łaskę wygładzona. Ta przeszłość jest inna. Bo Bóg działa właśnie w taki sposób. Jego świętość przemienia mnie, mojej historii. W tym znaczeniu można powiedzieć, że jak teraz się modlimy, To zmieniamy naszą przeszłość, nie tylko przyszłość. Że kiedy spotykam się z Panem, to On, tak jak mówi do Natanaela, znam Cię, widziałem Cię pod drzewem. I tamto spotkanie Natanael, w nim to klika. To jest zmiana. Zmiana tamtego, co było. Zaczyna być wyraźne i zaczyna być uzdrawiane. Spotkanie z Bogiem jest uzdrawiające zawsze. Uzdrawiające w historii. To jest pierwsza rzecz. Łaska Boga, czy świętość Bóg, którą nam daje, przemienia naszą przyszłość, nasze teraz i naszą przeszłość. I może być też tak, że za jakiś czas, że my tu jesteśmy ze względu na to, że kiedyś spotkamy się z Bogiem. Że dzisiejsze nasze życie jest ze względu na to, że my sami i ktoś w przyszłości modli się za nas. W ten sposób. Jezus w tej historii swojej, w tym drzewie genealogicznym, ma tam historię różnych ludzi. Nie wszyscy byli fantastyczni. Jest wielu grzeszników. Można sobie poszperać w Piśmie Świętym każdą z tych postaci. Jacy oni byli. Nie byli wszyscy fantastyczni. Ale On uzdrawia. Tak jak uzdrawia cały lud aż do Adama. Ikona Jezus wstępuje do otchłani, mówimy w wyznaniu wiary. Wstąpi do otchłani. Ikona, która pokazuje to wstąpienie otchłani, ona pokazuje, jest taka piękna scena, kiedy Pan Jezus, teraz szukam nazwy szybko tej ikony, pomóżcie mi, Anastazis. Schodzi Jezus z otchłani i wyciąga rękę do Adama i Ewy. Nie wiem, czy znacie tę scenę. Jest w takiej jamie, Jezus wstępuje do otchłani po śmierci swojej na krzyżu i dotyka Adama i Ewę i Ewa ma tak rękę podwiniętą. To jest ta ręka podwinięta, którą dotykała drzewa i owocu z drzewa dobra i zła. Przyczyna grzechu pierworodnego. Mają zawiniętą na ikonie. Ale Jezus uzdrawia, tak? Uzdrawia całą historię.
Nie inaczej działać w naszym życiu. Nie może, nie, On nie działa inaczej w naszym życiu. Uzdrawia naszą historię, naszych rodziców, naszych dziadków i tak dalej. Przez nas. Przez nasze spotkanie z Nim. I druga rzecz, na którą chcę zwrócić uwagę. Świętość to jest świętość więzi i relacji. To jest zawsze coś międzypokoleniowego. Świętość to jest coś takiego, że jest jakaś niewidzialna nić między świętymi. Niewidzialna nić, łańcuch powiązań. Tak jak jest sukcesja apostolska. Nie? Że każdy z biskupów ważnie wyświęconych, każdy z biskupów ważnie wyświęconych ma sukcesję apostolską do apostołów. Była wczoraj Nana z Gruzji i ona mówi, że oni mają Kościół, wiarę z IV wieku. No bo faktycznie jak na mapę się popatrzeć, no to jest Izrael, wyżej jest Syria, już jest jeszcze wyżej trochę Turcja, no już jest Gruzja. No tam bardzo blisko, prawda? Tomasz, święty Tomasz, apostoł do Indii szedł. Docierał. Pierwsze wieki. I chodzi o to, że tak jak sukcesja jest apostolska i ona jest widoczna, tak samo u świętych jest sukcesja, która jest niewidoczna. To jest sukcesja nie władzy, nie służby w Kościele, ale świętości. Święty spotyka świętego. Święty spotyka świętego. I przeplata się to. Ta łaska świętości. To jest niesamowite. Jak się prześledzi historię świętych, to oni się spotykali. Jakiś jeden, ten tamtego zainspirował tamtego, tamtego, tamtego. Nie inaczej działa u nas. Nie inaczej działa u nas. Ktoś, kto ma doświadczenie świętości Boga, co będzie robił? Będzie szukał takich, którzy mają też doświadczenie świętości Boga. Będzie szukał. I uwaga, znajdzie. Po prostu znajdziesz. To jest, świętość się udziela. Jest jak ogień, jeden od drugiego się zapala. Jeden drugiego, tak, zapala w wierze. Nie? Rozglądajcie się wokół siebie, kiedy myślimy o świętości, rozglądać się, kto jest obok mnie święty. I zobaczę świętych. I to nie będzie przykład tylko tego, że ktoś jest dobry, że jest taki fajny i w ogóle. Nie, nie, nie. Zobaczy, że on ma coś z Boga w sobie. To jest pociągające, to jest przemijające, to jest zaraźliwe. Niemożliwe, żeby nie było zaraźliwe.
Za życia albo po śmierci. Ale niemożliwe, żeby nie było zaraźliwe. Świętość jest zaraźliwa. Świętość się przenosi. Tak jak Bóg uzdrawia przez świętość swoją naszą historię w przeszłość i przyszłość, tak samo uzdrawia relacje, przenosi tą świętość jeden drugiemu, jeden drugiemu. Zawsze w ten sposób. Wystrzegajcie się dwóch rzeczy. Tego, że Bóg działa tylko teraz, tu i teraz. Nie, to nie jest dobra teologia. Że tylko tu i teraz. Że Bóg ma władzę tylko w tej sekundzie. Za 2 sekundy już nie ma Boga. Że jak teraz się z Nim spotkam, a za godzinę już nie, to On już nie będzie działał w moim życiu. To jest nieprawda. Nie wierzcie w to. To nie jest prawda o Bogu. Spotkanie z Nim, ono nie może się kończyć. Spotkanie z Nim rezonuje w nas. W historii, w naszej czasie. I druga rzecz, to, że ktoś jest tylko święty, on sam. Ja jestem święty, inni niech się martwią. Albo nie są ważni inni. Ja jestem ważny, inni nie są ważni. To jest oznaka, że to może być jakieś farbowane złoto. Świętość jest taka, że się pomnaża, szuka innych i zapala się od innych.